Ale pięknie. O, i tam jest kryształek ogólnie. <laughs> Musieli się pochwalić, że ładną grę zrobili. Musieli. Okej, jesteśmy. Aha, i rozumiem, że przeszliśmy stamtąd. Sam skaczesz? Ciekawe. I tutaj mamy jakieś stworki. O, zakopują się. Sprawdźmy, co to było.
It breaks my heart that you'll never see our homeworld, but I can't say I regret bringing you here. You're going to have everything I couldn't have. Clean water, fresh air, wide open skies, everything a child deserves. That's what I want for you. And you'll have community too. Human beings to play with and learn from and grow alongside. Every person here has a different story, but our futures are bound up together now. Don't be scared. I know <laughs> they're going to love you.
Także rozumiem, że idziemy na tą wyspę, żeby spotkać jakichś ludzi. Wow. Ale to było dziwne. No to już ogarnęłam, że mogę lewitować. Co to jest? Nie do końca rozumiem. Ale tu jeszcze coś jest dla nas. Wow. Ale zarąbiste. Aha, right mouse button. Aha! No i co? Nie umiem z taką kamerą. Chcę jeszcze raz. Ale zarąbiaste. Ja nie mogę. Panie. Dobra, i widziałam, że na tej wieży, tak? Na tej wieży mamy tego diamencika całego, więc spróbujmy się do niego dostać. Dzień dobry. Powiększa, czyli co, mogłabym sobie teraz polecieć tu na górę? Tego budynku? Coś szczerze powątpiewam. Może tędy? Zaraz się dowiemy. Wydaje mi się, że tak. Nie! Nie, stój tu. Kurde, jak się tam dostać?
To nam ładuje całość. Ale... Wow. Dobra. Muszę się dostać pierwsze pewnie tam. Okej. Teraz stąd, tu, tu, tu. Udało się. Mamy to. Możemy podziwiać świat. A nie mogę jednak... O, dobra, mogę ruszać kamerą, już myślałam. Pięknie tu. Dobra, i teraz prawdopodobnie muszę iść dalej, po prostu tam na wprost, ale ja bym sprawdziła, co jeszcze jest w tych budkach całych. Bo tam nas nie było. Tu jest zamknięte wszystko, okej. Czy ja tu mogę? Nie mogę nic zebrać, okej. Mogłam skoczyć. Jak widzicie, jest to po prostu... O, patrzcie, jakieś robaczki. Są roboty! Open. Co mam otworzyć?
It breaks my heart that you'll never see our homeworld, but I can't say I regret bringing you here.
To już było.
You're going to have everything I couldn't have. Clean water, fresh air, wide open skies, everything a child deserves. That's what I want for you. And you'll have community too. Human beings to play with and learn from and grow alongside. Every person here has a different story, but our futures are bound up together now.
Skipnęłam to.
Don't be scared.
Skipnęłam to, no bo już... No ale już słyszałam ten dialog.
I know they're going to love you.
Tak. Co to jest? Jakieś śmigadełko. Śmigadełko dostaliśmy. Jeszcze oczywiście poszłabym bardziej w tą stronę, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. Chyba nic. O, i tu jest kolejna kartka z zeszytu.
Some say that humans brought life to Europa. If you ask me, all we did was unlock the life that was sleeping within. Why have so many terraforming projects failed where this one succeeded? It can only be that Europa holds some innate capacity for life.
Okej. Mam jakiegoś duszka. Ogólnie to wydaje mi się, że ta Europa to jest coś na zasadzie jak w Wall-Im ludzie szukali jakiejś planety do zamieszkania, czy coś takiego. No bo skoro tyle innych projektów próbowali ogarnąć, które nie wypaliły, a Europa wypaliła, to znaczy, że próbowali bardzo długo. Z tego co rozumiem. O, tu mamy kryształek. O, i tutaj mamy tego duszka znowu. Dwa duszki, cokolwiek one robią. O, i tutaj jest coś, guzik? Mam kartkę.
Look at the gardeners. They came to this moon as mere tools to prepare for our arrival. But through 1,000 years, they've evolved into a whole ecosystem mimicking the biodiversity of old Earth. I can't wait to learn more about these creatures, to live among them. They're our family now.
Wow! Bardzo ciekawe, jakby nie było. Genialny pomysł na grę ogólnie, nie? Czy to jest trzeci? Wygląda trochę inaczej. Co tam kliknąć? Spacebar. Wow! Dobra. A nie wiem, czy tak to miało wyglądać. Wow. Zbagowałam grę. Tam mam skoczyć? Nie ma tu nic innego? Chyba nie ma, bo mnie kamera tak kieruje. O! Dobra, mamy 3. Czyli teraz musimy się wrócić. Nie wiem, gdzie to było. Chyba niżej? Nie, no tak, tam chcę. Wow. Patrzcie, mamy most! Wiecie co, ja się tak uśmiecham, ale kurde... Ten teren, mimo że u mnie nie ma niedaleko domu żadnych takich ruin czy czegoś. Te ruiny w ogóle mi przypominają jakiś Rzym czy coś. Ewentualnie Grecję i Akropol. Natomiast te górki, taka radość w tym świecie, to mi strasznie tak dom przypomina. Ogólnie. Oczywiście w znacznie mniejszej formie, nie? No, ale i tak. Gdzie ja idę? Muszę iść chyba tam. Wydaje mi się, że w powietrzu się szybciej w ogóle porusza. Tu mamy kolejną tą.
I know you have a lot of questions, most of which can't be answered in this notebook. There's a chance you're angry, or that you'll get angry one day when you're older. Europa is unbelievable, but it's not finished. We're trying to build something better than what we left behind. That will take time. Generations even. That is why I'm sending you ahead.
Dobra, to teraz <laughs> muszę się w ogóle namyśleć, bo on powiedział, że był w... Nie wiem, po co to zbieram, bo to są chyba te kulki, które mamy, te duże. Gdzieś tu widziałam, że chyba trzeba tu gdzieś iść. Chodzi mi o to, bo wydaje mi się, że idziemy tam, że dlaczego był grób tego gościa na samym początku gry, skoro on według tego całego listu był tam. Chyba że ten nasz robocik dostał po prostu jakąś, wiecie, informację o tym i po prostu sobie zrobił grobek. Kamyczki. To się pchać! Wow! Ale super. Dobra, wydaje mi się, że wszystko mamy zabrane. Nie wiem, czy są jeszcze te emeraldy całe gdzieś, ale nie potrafię ich nigdzie zobaczyć. Grawitacja jest lżejsza. Fajnie. Wow! <laughs> Nie wiem, na ile wam to ciąć, na ile wam to zostawić w takiej formie, w jakiej to jest. Natomiast może moich zachwytów nie będę wam zostawiać. Chciałabym się jeszcze odwrócić, ale bym sobie skoczyła teraz, tylko że strasznie męczące było to wychodzenie. Niewygodne. Kliknęłam.
As I'm writing this, most of the human race are still asleep on the island. In a few years' time, you're going to join them. I'll stay back here and work so that when you wake up, you'll wake up somewhere better. I don't know exactly what the world will look like. All I know is that people on the homeworld made the mistake of not thinking past tomorrow. By sending you ahead, I'm staking my heart on the future.
Czekajcie, że w naszym robocie jest ten... Trochę się pogubiłam, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc się pogubiłam i... Wow, rozwaliłam, przepraszam. Trochę nie ogarniam. O co w tym kompletnie chodzi? Dlaczego tutaj było pokazane, że ludzie są w jakimś śnie? Dlaczego tutaj są ruiny? Czy tutaj mamy jakiegoś portala? O co w tym chodzi? Tyle pytań i... No jeżeli chodzi o tą grę, no to szukałam czegoś. A może mam to? Ha. Nie do końca rozumiem. Tu się pali. Tu się przestało palić chyba. Albo tego w końcu nie rozpaliłam. Tak. Okej. Ja wiem, że w Blenderze czy w czymś innym bardzo prosto jest zrobić taki tego typu efekt. Natomiast strasznie podoba mi się ten komiksowo-rysunkowy styl wsadem, żeby sterować wiatrem, tak? Wow! Co to jest? Ale kozak. Dobra, teraz mi się to kojarzy w sumie z Atlantydą, z tymi pojazdami ala, czy co to było, zasilanymi tymi kryształami ich. Mamy kolejną część ładowania. Nie wiem, czy to już jest koniec gry. I nie wiem, ile będzie cięć podczas tego. Natomiast zobaczymy. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się... Odcinki wam się podobają. Skipnęłam to z jakiegoś powodu, ale może nie było nic ważnego. W sensie kliknęłam odruchowo. Zobaczymy.
From time to time, I ask myself, is it possible to miss something you've never known? Let me rephrase. Is it possible to be homesick for a place you have never been?
I was born on Earth, but I think I have been homesick for Europa my whole life. By the time you read this, I'll be gone, and the world will look very different from how it does now. But the island should still be there. They built this thing to last. Come to the island if you ever get lonely. Come here and think of me.
Okej, skończyło nam się demo. Myślałam, że będzie trochę dłuższe. Mam nadzieję, że te dwa filmy, bo wydaje mi się, że tak to w takim razie potnę, wam się spodobały. I jeżeli Europa wyjdzie, to dajcie znać, czy chcielibyście, żebym zagrała w Europę w pełną wersję. Mam nadzieję, że te filmy wam się spodobały. Jeżeli tak, to bardzo mi miło. Do zobaczenia w następnych moich materiałach. Pa, pa!